Dzień dobry. <clears throat> Mam kilka pytań. Są to pytania o Słowian. Dlaczego niemal nic nie wiadomo o historii Słowian z okresu przed upadkiem Cesarstwa Rzymskiego? Bo przecież nie jest możliwe, aby tak liczna populacja Słowian zaludniła ogromne przestrzenie, trwale zaludniła ogromne przestrzenie Eurazji, od Uralu aż po Łabę, od Bałtyku aż po Morze Śródziemne, pojawiając się nagle i znikąd, dopiero około siódmego wieku naszej ery. Jeśli ta populacja Słowian jednak istniała, bo przecież istnieć musiała, skoro była aż tak liczna, to dlaczego nie mamy niemal żadnych śladów kronikarskich ich przebywania na ogromnych obszarach przez bardzo długi okres? A genetycy, na przykład profesor Tomasz Grzybowski z Uniwersytetu Toruńskiego, dowodzą, że genetyczni Polacy mieszkają na swoich terenach od około siedmiu tysięcy lat. Populacja Słowian od tysięcy lat wielokrotnie, przytłaczająco przewyższała populację innych ludów w Europie. Dlaczego więc historia powszechna tak niewiele ma do powiedzenia na temat dawnych Słowian? Po części można by to tłumaczyć, te luki w wiedzy historycznej o słowiańskim, o Słowianach, słowiańskim zwyczajem całopalnych pochówków. Zmarłych często palono razem z dobytkiem, a po części można tłumaczyć nietrwałym budownictwem drewnianym. Domostwa i grody budowano z drewna, jako że na tych terenach było mnóstwo łatwo dostępnego budulca drewna. Ale dlaczego znikły z oficjalnej historii wszelkie informacje na temat Słowian? Skoro te ogromne obszary Eurazji od tysięcy jednak lat zamieszkiwali już Słowianie, to kim byli? W alfabetycznej kolejności podam. Ariowie, Awarowie, Germanowie, Goci, Hiperborejczycy, Hunowie, Lechici, Połowcy, Sarmaci, Scytowie, Wandalowie, Wenedowie i inne ludy, o których często wspominają różne stare pisma i kroniki, jako o mieszkańcach Europy Środkowej i Wschodniej. A może byli to najczęściej po prostu Słowianie, których owi kronikarze tak różnie nazywali. Bo jak inaczej można wytłumaczyć nagłe i bezpowrotne zniknięcie tych ludów po krótkotrwałym pojawieniu, ich, pojawieniu się ich na kartach historii? Co spowodowało? <clears throat> Siła zbrojna? Czy może siła kultury? Że ponad tysiąc lat temu prymitywna kultura słowiańska wchłonęła inne narody, w tym funkcjonujące państwo Bułgarów, którzy byli ludem spokrewnionym bardziej z Turkami, nie mającymi genetycznie i lingwistycznie ze Słowianami nic wspólnego. Jak to się stało, że z historycznej nicości, z niebytu, nagle, nagle wyłoniło się potężne państwo Mieszka Pierwszego, do którego niedługo potem, do, do króla Bolesława Chrobrego, przybył osobiście cesarz niemiecki Otton trzeci. Czy cesarz zechciałby pofatygować się osobiście do byle jakiego kacyka barbarzyńców, gdyby nie było to dla niego niezwykle ważne, prestiżowe i warte Zachodu? Dlaczego Mieszko Pierwszy nie został kanonizowany jak inni władcy przyjmujący chrzest w imieniu swoich poddanych? Czy nie dlatego, że wcześniej przyjęli chrzest już jego poprzednicy, a Mieszko Pierwszy przyjął chrzest może tylko osobisty od Cesarstwa Niemieckiego i to zostało nagłośnione jako wielki sukces Rzymu w przyciąganiu potężniejącego państwa Polan do kościoła zachodniego. Rzym niechętnie wspomina o wcześniejszej, wcześniejszej chrystianizacji Polaków, bo nie była to Rzymu zasługa.
Skoro Mieszko Pierwszy nie był pierwszym ochrzczonym władcą Polaków, więc w mniemaniu Rzymu może nie był najlepszym kandydatem do kanonizacji. Nie nadawał się na świętego. Dlaczego papież Stefan Piąty zakazał w roku osiemset osiemdziesiątym piątym roku, w osiemset osiemdziesiątym piątym roku liturgii w języku słowiańskim, dopuszczonym oficjalnie wcześniej w roku osiemset sześćdziesiątym trzecim przez papieża Hadriana drugiego obok innych języków liturgicznych aramejskiego, hebrajskiego, greckiego i łacińskiego. Żadnych innych. Pomimo, pomimo papieskiego potępienia liturgia słowiańska była zapewne praktykowana dość powszechnie, skoro papież Innocenty czwarty w roku tysiąc dwieście czterdziestym ósmym nadał Słowianom, konkretnie Chorwatom, przywilej liturgii po słowiańsku z użyciem ksiąg spisanych głagolicą. Czy zrobił to z dobrego serca? Czy raczej w obawie przed odpływem licznych rzesz wiernych do Kościoła Wschodniego, do cerkwi greckiej, może bułgarskiej? Nawet w polskim klasztorze w Oleśnicy benedyktyni słowiańscy praktykowali liturgię po słowiańsku aż do tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego roku. Potem klasztorne księgi słowiańskie spisane głagolicą z tego klasztoru przepadły. Dlaczego? Co spowodowało porzucenie pisma głagolicy, oryginalnego słowiańskiego alfabetu, który nadal funkcjonuje w Chorwacji i w starych monasterach na wyspach Adriatyku, gdzie zachowały się liczne zabytki spisane tym alfabetem. Dlaczego najstarsze polskie zabytki spisane głagolicą znikły całkowicie? Całkowicie. A wiemy o ich istnieniu z innych źródeł pisemnych. Głagolica jest całkowicie niepodobna do żadnego innego alfabetu. Jest całkowicie oryginalnym tworem, pismem Słowian, najlepiej zapisującym fonetyczne bogactwo słowiańskiej mowy, której nie jest w stanie poprawnie zapisać dwudziestosześcioliterowy, ubogi łaciński alfabet. Święty Cyryl nie musiał tworzyć pisma dla Słowian, cyrylicy.
Skoro Słowianie już mieli pismo własne wcześniej? Dlaczego więc to zrobił? Czy nie po to, aby całkowicie wyrugować z użycia pogańskie, heretyckie znaki? Informacja o państwie Lecha pojawia się w kronikach perskich już w szóstym wieku przed naszą erą. dwa tysiące sześćset lat temu. I od tamtego czasu aż po dzień dzisiejszy Persowie i Turcy nazywają Polskę Lechistanem, czyli państwem Lecha, a Ukraińcy od zawsze nazywają Polaków Lachami. Sclavus to łacińskie określenie Słowian. Z czasem zaczęto tak nazywać wszystkich niewolników, od, o których pierwotnie mówiono servus, czyli usługujący. Natomiast sclavus jest określeniem wtórnym, późniejszym, ponieważ w starożytnym Rzymie zapewne modnym stało się posiadanie niewolnika słowiańskiego. Nikt raczej nie przechwalałby się posiadaniem byle jakiego niewolnika, ale posiadanie być może trudnego do zdobycia, drogiego, rosłego może, może nawet urodziwego, według ówczesnego kanonu urody Słowianina było zapewne oznaką prestiżu. Dlatego Rzymianie coraz częściej mówili o swoich niewolnikach, serwusach. Sclavus zamiast servus. Po to, aby chełpić się ich słowiańskim, chociaż nie zawsze, czyli lepszym rasowo pochodzeniem. Z łaciny termin sclavus przeszedł do angielszczyzny w zmienionym nieco brzmieniu i do innych języków. I rzeczywiście słowo to, nazwa ta niewolników wzięła się od imienia własnego, od imienia, od nazwy Słowian. Jednakże nie było odwrotnie, jak chcą tego niektórzy kronikarze, lingwiści zachodni, że to niby Słowianami, sklawami nazywano narody niewolnicze.
Słowianie, ludzie potrafiący się wysławiać, czyli mówić zrozumiałym dla wszystkich, może nie dla wszystkich, słowem, czyli językiem. A Niemcy, Niemcy, nie mylić z Niemcami jako narodem, to niemoty, czyli ludzie nie mówiący zrozumiale, czyli po słowiańsku. Dziękuję.